Przed nami 68. edycja Ogólnopolskiego Konkursu Filmów Niezależnych imienia profesora Henryka Kluby. To prawdziwe święto kina niezależnego. Program tegorocznej OKFY, która potrwa od 9 do 12 czerwca, jest niezwykle urozmaicony.
Tych wydarzeń jest dużo i stricte filmowych, i okołofilmowych, które składają się na festiwalowy program. No oczywiście takim trzonem jest cały czas niezmiennie konkurs krótkich metraży, filmów amatorskich, studenckich oraz niezależnych, które ubiegają się o nagrody. To są filmy już wcześniej wyselekcjonowane przez komisję kwalifikacyjną, będzie ich 53. I te filmy będziemy mogli oglądać stacjonarnie w obiekcie festiwalowym, czyli w Centrum Kultury Domu Kultury Oskard, ale również online podczas całego festiwalu.
Nie zabraknie także pokazów specjalnych oraz spotkań z twórcami.
To są przykłady polskiego autorskiego kina, albo debiuty, albo drugie filmy, przedpremiery, więc ciekawe propozycje, takie, których tutaj jeszcze widzowie konińscy nie mieli okazji zobaczyć, więc jest to taka okazja, żeby właśnie pewne zaległości filmowe nadrobić. Mamy też inne wydarzenia towarzyszące. Są spotkania z twórcami, z reżyserem Grzegorzem Jaroszukiem, który do nas przyjeżdża ze swoim filmem Bliscy, jeszcze filmem przed dystrybucją kinową. Będzie wybitny aktor Łukasz Simlat, który zagrał jedną z ról życia w filmie Sonata, który też obejrzymy i właśnie po filmie spotkamy się z Łukaszem Simlatem. Będzie Andrzej Pągowski, wybitny plakacista, właściwie światowego formatu, który przyjeżdża tutaj ze swoją ostatnią monumentalną wystawą Wajda na nowo, na którą składa się 60 plakatów do wszystkich filmów Andrzeja Wajdy, fabularnych i dokumentalnych.
W konkursie udział weźmie ponad 50 produkcji. W jury konkursu głównego zasiądą reżyserka Maria Zmarz-Koczanowicz, reżyser Łukasz Grzegorek, autor Cichej Nocy Piotr Domalewski, aktor Krzysztof Majchrzak oraz filmoznawca i krytyk filmowy Łukasz Maciejewski.
Serce mi bije z myślą o tym, że niebawem pojawię się po raz kolejny w Koninie i będę mógł brać czynny i wielostronny udział w wydarzeniach, które dzisiaj podczas konferencji prasowej zostaną ujawnione. Cieszę się, bo tak trochę autonomicznie i prowokacyjnie sam siebie namaściłem ambasadorem Konińskiego Festiwalu i myślę, że dopóki będziecie Państwo mnie chcieli na Okwie, dopóty będę chciał być, nie tylko chciał być z Wami, ale będzie to spełnieniem moich marzeń.
Podczas uroczystej gali wręczenia nagród wystąpi w tym roku wokalistka Kaśka Sochacka. Będą także warsztaty z animacji oraz poranek z polską animacją dla dzieci od 6 roku życia.